Cześć, witam Was bardzo gorąco na moim kanale. Dzisiaj pomówimy sobie trochę o Dungeons and Dragons. Pokażę Wam, co tutaj mamy. Generalnie w tle, jak zwykle, widzicie Lego. Lego, tak jak już to mówiłem w poprzednich odcinkach, rozbiło bank, jeśli chodzi o współpracę z różnymi franczyzami, wypuściło własną linię minifigurek, jeden zestaw. No ale tak jak już to też mówiłem wcześniej, Lego jest na tyle plastyczne, że właściwie gdybyśmy chcieli używać Lego do Dungeons and Dragons, to mamy nieskończoną ilość po prostu możliwości budowania figurek bohaterów, złych charakterów, no cała, cała masa. Więc najpierw spójrzmy sobie na to, czym Dungeons and Dragons jest. E, przyznam się szczerze, że udało mi się kilka razy zagrać w Dungeons and Dragons. E, nie było to proste, bo nie jest to gra planszowa. Tutaj od razu chciałem Wam powiedzieć i zaznaczyć, że nie jest to gra planszowa, tak jak znacie pewnie gry planszowe. To jest zupełnie inna rzecz. To są tak zwane role-playing games i Dungeons and Dragons nie jest jedynym systemem, w którym e, tworzy się postać, odbywa się różnego rodzaju przygody. Jest tego cała, cała, cała masa i cały czas powstają nowe. Ja tutaj wyjmuję zawartość tego pudełka. Oczywiście w pudełku jest bardzo mało rzeczy w stosunku do tego, jak duże jest pudełko, więc jest tutaj takie wypełnienie. To jest zestaw startowy tak naprawdę. Brzmi to całkiem zachęcająco i obiecująco, ale trzeba mieć trochę tutaj informacji, żeby wiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. Podstawą tej gry są kostki. Kości są bardzo istotne, ważne, od nich wiele zależy. Bardzo często rzuca się kośćmi, żeby określić jakiś wynik, sprawdzić, czy coś nam się udało, czy nam się nie udało. I teraz, co to znaczy, że mamy tutaj role-playing game? Czyli mamy charaktery, które mm, tworzymy. Tutaj akurat, ponieważ jest to starter, no i też ma to pomóc osobom początkującym, dostajemy już wypełnione karty postaci, czyli tych bohaterów, w których będziemy mogli się wcielić. Tutaj mamy nawet ich jakieś e, grafiki. No, jest to zrobione całkiem fajnie, naprawdę nie można powiedzieć, bo akurat em, producenci e, robią świetną robotę, jeśli o to chodzi, jeśli chodzi o gadżety, inne rzeczy i, i takie też całe podręczniki, bo my tutaj mamy bardzo mały podręcznik z, z zasadami, takie właściwie minimum, które musimy przyswoić, to e, jest tego cała, cała masa. Zresztą Dungeons and Dragons ma swoje edycje, każda edycja wnosi jakieś poprawki. Gra, jeżeli dobrze kojarzę, to już jest chyba ponad pięćdziesiąt lat na rynku. No i e, dość dużo się e, na tym polu wydarzyło. Więc mamy karty postaci, mamy jakieś tutaj instrukcje, jak to właściwie powinno wyglądać. No i mamy też przygodę, bo sercem Dungeons and Dragons są przygody, czyli można powiedzieć takie scenariusze, w które będziemy grali. Są to określone, są tutaj określone zadania, są tutaj określone potwory, jakieś cele.
Różne, różne rzeczy. Właściwie opisany jest tutaj też świat, w którym się to dzieje. Zresztą Dungeons and Dragons to jest bardzo rozległy świat Forgotten Realms, gdzie dzieje się naprawdę wiele, wiele, wiele rzeczy. Zresztą są wyspecjalizowane kanały na YouTubie na temat Dungeons and Dragons, więc ja nie będę się tutaj za bardzo wymądrzał, bo no dużo lepiej niż oni ja tego na pewno nie zrobię. Jednym z takich bardziej popularnych polskich kanałów to oczywiście jest To Ja Go Tnę. Bardzo fajny, można też tam sobie obejrzeć sesje na żywo, które były nagrywane i to, i to wnosi pewną taką wartość, jeżeli chcielibyście, jeżeli rozważalibyście granie w Dungeons and Dragons, to wtedy możecie sobie zobaczyć pełną sesję, no i zobaczyć, o co w tym chodzi, z czym to się je. Generalnie teraz już od kilku miesięcy, kiedy wyszła nowa edycja Dungeons and Dragons, toczą się dyskusje na temat przyszłości tego systemu, bo jak to zawsze bywa, są zadowoleni, są i też niezadowoleni. Myślę, że głównym takim, taką kwestią Dungeons and Dragons jest to, że trzeba być już trochę, że tak powiem, zaznajomionym z tym systemem, żeby mieć jakąś większą frajdę. No i nie polecałbym tego dla osób, które no, w ogóle fantasy się nie interesują, tak? To nie jest tak jak planszówka, którą wyciągniemy z pudełka, mamy planszę, pionki, jakieś tam elementy, kostki, gramy sobie i jest fajnie. Tutaj bardzo dużo zależy od graczy w takim kontekście, że no, muszą wczuć się w, te, w, te, w tych bohaterów, muszą trochę mieć większą wyobraźnię, żeby to sobie jakoś wszystko wizualizować. No i charakter osób, które w to grają, będzie bardzo mocno determinował, jak to, jak to wygląda. Także to jest ten element. W tych dyskusjach o tym, o przyszłości tej gry pojawia się fakt, że no, wiecie, to nie jest coś, co się wyciąga z pudełka, rozstawia i się gra. Tutaj potrzebny też jest mistrz gry, czyli taki, można powiedzieć, ktoś, kto będzie tą całą przygodę prowadził, będzie odgrywał rolę przeciwników drużyny, no bo tutaj wcielamy się w drużynę, tak? To jakby cała koncepcja polega na tym, że jesteśmy drużyną śmiałków i wyruszamy na jakiś podbój, coś chcemy zrobić, osiągnąć, zdobyć jakieś skarby. No i ta drużyna śmiałków będzie walczyć przeciwko różnego rodzaju przeciwnikom, no i do tego potrzebny jest mistrz gry, żeby on tą, to wszystko prowadził. No to też powinna być już bardziej doświadczona osoba, bo zasad jest bardzo dużo i co by nie mówiono, ja uważam, że to nie jest gra dla osób super początkujących. Jeżeli mielibyśmy super doświadczonego mistrza gry i zupełnie zielonych graczy, to wtedy można to zrobić, ale gdyby wszyscy mieli być takimi zielonymi, no to, to już bardziej można powiedzieć, że chodzi o fun, o spotkanie, niż o jakieś konkretne tutaj trzymanie się reguł. Może wyjściem z tego wszystkiego jest właśnie to, żeby mieć więcej funu, a nie trzymać się tak szczegółowo reguł gry. W każdym razie to jest zawartość takiego standardowego pudełka. To jest taki zwykły starter pack Ja sobie to kupiłem, żeby zobaczyć, co tu jest. No są tu zasady, można to poczytać, można sobie to zobaczyć, może mi się to kiedyś przyda, w każdym razie na razie jest. Fajnie, że są kostki, kostki mogą się zawsze przydać. No i tutaj pomówmy sobie jeszcze chwilę o tym, co się wydarzyło z całym tym Dungeons and Dragons, bo niedawno powstał, znaczy niedawno, myślę, że to był rok temu albo dwa lata temu, film na Netflixie Dungeons and Dragons, ale też oczywiście pojawiły się produkty, które to wszystko promują. Także tutaj spróbuję ustawić kamerę tak, żebyście widzieli, bo może Wam to też da większe pojęcie o tym, o co w tym Dungeons and Dragons chodzi, bo mamy tutaj bardzo fajny podział, jeśli chodzi o to, kogo możemy spotkać w naszym Dungeons and Dragons. I tutaj Lego prawdopodobnie, no strzelam, że bardzo mocno konsultowało się z graczami, obserwowało to wszystko, no i wybrało takie najbardziej charakterystyczne rasy, klasy, bo tutaj to też jest ważne, że nasi bohaterowie mają pewne zdolności, klasy, rasy i, i trzeba też troszeczkę o tym wiedzieć, bo to będzie determinowało, co taka postać może w grze zrobić. No i Lego wybrało tutaj y, takie najbardziej charakterystyczne y, postaci, więc y, od prawej dotąd mamy y, bohaterów, czyli tych, w których możemy się wcielić. Y, to są bohaterowie drużyny, która będzie stawiała czoła tym właśnie tutaj pięciu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięciu złych y, bohaterów, czy pięć złych charakterów, tak? Czyli mamy tutaj taki podział, więc te figurki można spokojnie sobie nawet do sesji R P G wykorzystać. Bardzo dobrze będzie to wyglądało. Ja uważam, że to jest w ogóle świetna opcja. Nie trzeba kupować nic więcej i mamy to, co jest. Lego oczywiście zrobiło to w postaci takich kartoników. Kiedyś były takie foliowe, nieprzezroczyste woreczki. Można oczywiście skanować sobie ten numer i zobaczyć, co jest w środku. Nie trzeba rozrywać, tutaj od razu zaznaczam. Tych figurek nie ma już w sprzedaży. One, Lego ma taką zasadę, że jak coś jest kolekcjonerskie, to wychodzi raz i więcej już tego nie powtarza. Więc e, można to kupić spokojnie, te figurki są jeszcze dostępne e, na różnych platformach, także nie martwcie się, gdybyście naprawdę chcieli tworzyć jakieś fajne figurki z Lego do Dungeons and Dragons, to tutaj macie super opcję. Od prawej strony patrząc, opowiem Wam tylko chwilę. Tutaj mamy bardzo ciekawą rasę, to jest Aarakocra. To są takie ptakoludzie, którzy no, żyją w trochę innym, innej przestrzeni, tak, w tej powie- powietrznej przestrzeni. Oni też raczej nie mieszają się za bardzo do tych spraw ludzkich. Tutaj cały ten świat jest bardzo mocno opisany, myślę, że co najmniej na poziomie Gwiezdnych Wojen, gdybyśmy sobie to porównali, bo każda rasa ma jakąś historię, tam są całe ich e, jakieś wieki różnych e, opowieści na temat każdej rasy czy ich zmagań. Także to też jest coś, w co, w co się wchodzi, to jest bardzo ogromny świat. Tutaj mamy Githyanki, to jest dosyć ciekawa rasa, to jest takie troszeczkę niby, że wygląda trochę jak elf, te uszy mogą mylić, ale to jest osobna rasa właśnie w Dungeons and Dragons. Oni żyją w takiej mrocznej em, części świata, e, gdzieś bardziej, jeśli dobrze kojarzę, tak? Chociaż czy to są Githyanki, czy nie, to nie są mroczne elfy, więc Githyanki raczej, przepraszam, Githyanki służą tym oto tutaj chyba, jeśli dobrze kojarzę, Mind Flayerom. Także Githyanki bardzo fajna figurka, bardzo mi się podoba. No tu mamy krasnoluda, też pięknie wykonana figurka, świetny topór, w ogóle Lego robi czasami unikatowe elementy i ten topór to jest pierwszy raz, kiedy on pojawił nam się w, dostępny jako element i można go używać do, właściwie no nie tylko do krasnoludów, tak? Spróbujemy tutaj przyzumować. Także figurka naprawdę niezwykle ciekawa. Mamy rasę krasnoludów. Tutaj mamy elfa, to jest Bard. Ma takie elfie uszy. Lego to, co też dało nam, ma piękną lutnię. Zobaczcie, jak piękny instrument tutaj można sobie zobaczyć. Przyzumujemy. Także niektóre elementy Lego są naprawdę wysokiej jakości w takim sensie estetycznym, bo jakości no to są wszystkie do, dobrej. Naprawdę wysokiej. Tu mamy dodatkowy woreczek z główkami, bo możemy sobie stworzyć albo męską, albo żeńską wersję tych bohaterów. No oczywiście oprócz tych dwóch, bo tutaj nie ma opcji zmiany, tak jakby ta głowa wygląda jak wygląda. Mamy też halflinga, czyli takiego niziołka, to jest druid akurat, ma taki trochę bardziej druidzki wygląd, czyli mamy tutaj też fajne elementy, jeżeli chcemy stworzyć sobie jakiego, jakąś les, leśną rasę. Tutaj mamy diabelstwo, czyli tieflinga. To jest też taka dosyć specyficzna rasa, która nie występuje nigdzie indziej, także akurat tutaj jego akcesoria to jest taki piorun, bo to jest sorcerer, czyli taki magik, jakiś czarodziej i ma takiego małego smoka. Tutaj bardzo piękna figurka, znaczy to taka mikrofigurka smoka. Tutaj mamy paladyna, który jest Dragonborn, czyli to też taka rasa jakichś smoczych, smoczych ludzi, którzy mieli przodków, smoki były ich przodkami, także tutaj no, trzeba byłoby się zagłębić naprawdę w, w, w historię i popatrzeć, kto kim jest, dlaczego to tak wygląda. Ta figurka naprawdę jest pożądana ze względu na elementy, bo tutaj jest naprawdę bardzo dużo ciekawych rzeczy, które można wykorzystać do rycerzy. Przyzumujemy sobie. Także mamy i tarczę, i jakąś zbroję tutaj, która wygląda świetnie z innymi figurkami. No więc tu mamy naszych bohaterów, którzy mogą się mierzyć ze złymi charakterami. I to, co mamy tutaj, to pięć złych postaci, o których tylko pokrótce powiem. Tutaj mamy wampira, który to nazywa się Nie Shastan, bo Shastan to jest ten ziomeczek, czyli nieumarły. A tu mamy wampira z Barovii. O mój Boże, wyleciała mi nazwa, ale wiecie co pamiętałem, także wybaczcie, możecie dać znać w komentarzach. To jest taki baron, lord, nie wiem jak go nazwać, który po prostu mieszka właśnie z wampirem w Barovii i zarządza tą Barowią, także to jest taki trochę, troszeczkę taki klimat rumuński. Może mi się przypomni, zaraz znajdę, przypomnę sobie jego imię. Więc tu mamy wampira. Tu mamy Shastana, czyli takiego, to jest nieumarły, on był chyba przywódcą Czerwonych Czarodziejów, bo tutaj też mamy znowu jakieś grupy, sekty. Religia jest bardzo rozbudowana, tam są jacyś bogowie, bóstwa, także Strahd von Zarovich, o, przypomniałem sobie, Strahd von Zarovich to jest ten wampir. Tutaj mamy Shastana, więc on jakby tutaj widzicie też klatka piersiowa, to są takie kości, on jest nieumarły. Bardzo fajna figurka. Tu mamy panią bólu. To jest właściwie dosyć zagadkowa postać. Niektórzy mówią, że jest boginią, niektórzy, że nie. Ona jakby jest też tutaj takim, czasami ingeruje, w, oni, ona chroni jakiś taki swój świat, który gdzieś tam jest zawieszony, chyba z tego co pamiętam. Ona czasami występuje w Dungeons and Dragons, no i też można uznać, że może być przeciwnikiem dla naszych dobrych bohaterów, chociaż nie wiadomo czy dobrych. Tutaj mamy Taszę, to jest jakaś taka królowa czarownic. Kociołek, płomień i księga, tutaj też fajnie zrobiona figurka, naprawdę ciekawe elementy, musimy przyzoomować, widzicie, ta kamera niestety nie łapie ostatnio, więc Tasha the Witch Queen, bardzo ciekawe elementy, figurka naprawdę interesująca. No i tutaj legendarna figurka, bo też wyszła gra komputerowa Baldur's Gate trzy, jeśli dobrze kojarzę, w którą grałem. No i to jest Mind Flayer, to jest bardzo przerażająca postać. No, ciekawy, ciekawy świat, także warto się tym zainteresować, ponieważ ja interesuję się szeroką fantastyką, od można powiedzieć takiej light fantastyki, jaką jest Harry Potter, bo ja bym to sobie tak podzielił, no do nawet takiej tutaj bardzo klasycznej już Dungeons and Dragons, a i tak wszystko, wiecie, gdzieś miało swój początek gdzie indziej, także nie tylko tutaj mamy różne postaci, w innych systemach też, także tak wygląda Dungeons and Dragons w mojej małej, skromnej kolekcji. Figurki są fenomenalne i możliwość wykorzystania ich w innych systemach jest naprawdę ogromna. Dajcie znać, czy wy mieliście kontakt, czy wam się udało zagrać jakieś sesje. To jest ciekawe, chętnie poczytam. No i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!